Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pewnego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Zgromadziły się wokół niego tak wielkie tłumy, że musiał wsiąść do łodzi, podczas gdy cały lud pozostał na brzegu. I wiele im mówił w przypowieściach. Powiedział: oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, niektóre ziarna padły koło drogi. Przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt kamienisty, gdzie było mało ziemi, i szybko wzeszły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy pokazało się słońce, przypaliło je i uschły, bo nie zapuściły korzeni. Inne padły między ciernie, a ciernie wyrosły i przygłuszyły je. Jeszcze inne padły na glebę urodzajną i wydały plon. Jedno stokrotny, inne sześćdziesięciokrotny, a jeszcze inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niech słucha. Tak trochę mi się chce śmiać, jak czytam tę dzisiejszą Ewangelię, bo ja też właśnie wyszedłem z domu <clears throat> i usiadłem, stanąłem nad jeziorem. No i pewnie się trochę ludzi też zgromadziło, żeby posłuchać, co mam do powiedzenia. No tak się dzieje, jak człowiek pójdzie za Panem Jezusem, no to potem czasem się dzieją takie same rzeczy właśnie, jak się jemu przytrafiały. Chciałbym oczywiście, żeby takich rzeczy było więcej, żeby to nie było tylko właśnie takie wyjście nad jezioro i po prostu mówienie. Chciałbym, żeby moje życie w dużo większej liczbie szczegółów przypominało życie Pana Jezusa. I właśnie o tym jest ta dzisiejsza Ewangelia, ta dzisiejsza przypowieść.
Właśnie o tym, że wielu ludzi słyszy Ewangelię, ona jest głoszona, czyli to ziarno Bożego Słowa jest siane, Królestwo Boże, które, jak wiemy, Pan Jezus mówi też, porównuje je do ziarna, no, rozprzestrzenia się po świecie, jest głoszone, ale w życiu konkretnych ludzi przynosi bardzo różne rezultaty. Niektórzy w ogóle tego nie przyjmują. Inni przyjmują na chwilę, może tak nawet i autentycznie, ale nie trwa to długo. Jeszcze inni na dłużej, ale jednak to Słowo Boże nie zapuszcza w nich korzenia i wprawdzie je przyjmują, ale to wszystko jest takie właśnie nietrwałe. W momencie pewnie jakiejś próby znika, po prostu jakby ten człowiek to traci. No, ale są tacy, u których zapuszcza to Słowo Boże głęboko korzenie. Człowiek się z Królestwem Bożym jakoś potrafi zżyć. Ale też, żeby było jasne, nigdy nie możemy być pewni, że zżyliśmy się już na zawsze. Ja nie jestem pewien, na pewno dziś nie wyobrażam sobie, żebym mógł jakoś zerwać z Królestwem Bożym, żebym mógł zamknąć się na Boże Słowo, ale byłbym jakimś zarozumialcem, gdybym powiedział, że na pewno nigdy nie zrezygnuję właśnie z przyjmowania Ewangelii, słuchania jej i z takiego na pewno zaangażowania w życie Ewangelią. Bo to ostatecznie jest najważniejsze. Myślę, że ten owoc stokrotny, sześćdziesięciokrotny, trzydziestokrotny, to jest właśnie to, w jaki sposób, na ile, w jakim stopniu my po prostu żyjemy Ewangelią, na ile ona zmienia nasze życie.
I to, co chciałbym też jakoś mocno podkreślić, komentując tę dzisiejszą Ewangelię, to to, że nie sądzę, aby Pan Jezus wypowiadał te słowa po to, żeby budzić w nas poczucie winy, że nie jesteśmy właśnie taką urodzajną glebą, która przynosi plon stokrotny, a przynajmniej trzydziestokrotny. Że to jest jakieś takie minimum, że jeżeli tak się nie dzieje, to On jakoś nas nie lubi, nie kocha, to z nami jest coś nie tak. Nie, Pan Jezus po prostu stwierdza, że różnie to w życiu jest. I na pewno mówi to po to, żeby obudzić w nas taki głód Słowa Bożego, żeby obudzić w nas na pewno jakieś zaangażowanie w przyjmowanie tego słowa, a żeby to zaangażowanie w nas było, czyli żebyśmy byli taką urodzajną glebą, to na pewno przede wszystkim musimy chcieć zmiany w życiu. Musimy chcieć, żeby wyrosło w naszym życiu coś nowego, żeby w naszym życiu pojawiło się nowe życie, żeby nasze życie odmieniło swoje oblicze. Jak to dokładnie będzie wyglądało, na czym to będzie polegało, to wcale to nie wiadomo, trudno to przewidzieć, ale na pewno będzie to po prostu zgodne z nauczaniem Pana Jezusa, będzie to po prostu jakimś wcieleniem w życie Jego Ewangelii. Natomiast co do tego gruntu żyznego, tej żyznej gleby, tak sobie myśląc nad tą dzisiejszą Ewangelię, uświadomiłem sobie, że spotkałem dużo ludzi, dla których taką żyzną glebą okazał się grzech, który w życiu popełnili. Jakieś takie totalne zagubienie, jakieś, nie wiem, popadnięcie w uzależnienie, no w ogóle jakieś takie pogubienie się w życiu, aż do bólu, aż do jakiegoś takiego dna. I dopiero właśnie kiedy jakby uderzyli tą głową o to dno, czyli jakoś ich życie się posypało, już straszne cierpienie się pojawiło w nich, jakoś tak nie radzili już sobie ze sobą, to wtedy właśnie się otworzyli na Ewangelię, stając się taką żyzną glebą, Bo przyjęli to Słowo Boże, ale tak otwartymi ramionami, tak całym sobą. Do tego stopnia, że po prostu stali się totalnie nowymi ludźmi. Takich ludzi spotkałem wielu w swoim życiu i myślę, że o tym jest też ta Ewangelia. Właśnie o tym, że to tak działa, że na to bycie żyzną glebą to my nie możemy sobie jakoś tak zapracować. Oczywiście, tak jak powiedziałem, na pewno pomaga być żyzną glebą po prostu chęć zmiany, ale jakże trudno jest się zmotywować do zmiany, kiedy jakoś tak jest nam w życiu w miarę dobrze, radzimy sobie. I taka obietnica, że mogłoby być dużo lepiej, nie? Po prostu do nas nie przemawia. Ale oczywiście nie chcę przez to powiedzieć, że aby stać się tą żyzną glebą, no to trzeba sięgnąć jakiegoś dna. Trzeba koniecznie sięgnąć jakiegoś dna. Tak czy owak, nie od nas zależy to, czy nasze życie się odmieni, czy nie, chociaż niewątpliwie bez naszego udziału to się nie dokona. I wykorzystujmy wszystko, cokolwiek się dzieje w naszym życiu, a co może nam pomóc otworzyć się na Boże Słowo. Wykorzystujmy wszystko. Zarówno te sytuacje, kiedy jakby uderzamy właśnie głową o jakieś dno, kiedy jest nam po prostu bardzo źle i nie radzimy sobie ze sobą, z życiem, nie potrafimy tego życia udźwignąć. Ale też wykorzystujmy te chwile, kiedy dzieje się coś pięknego, coś fajnego w naszym życiu, dostrzegając, że to pochodzi od Boga, że to właśnie Bóg sam nam to dał, zesłał i że On chce nam dać jeszcze więcej. I że otrzymamy jeszcze więcej, jeżeli tylko przyjmiemy Ewangelię. Tak więc, kto ma uszy, niech słucha. Kto ma uszy, niech słucha. Kto ma uszy, niech chce się czegoś nowego dowiedzieć i niech chce, niech pragnie, aby to nowe uczyniło też nowym jego życie.